Etyka pracy w biznesie to zbiór moralnych zasad i norm, które regulują zachowanie firm oraz ich pracowników. Obejmuje ona takie wartości jak uczciwość, przejrzystość, odpowiedzialność i szacunek dla innych. O kluczowych aspektach etyki w biznesie mówili prelegenci konferencji, która odbyła się w auli Uczelni Jańskiego w Łomży.
Zagadnienie jest bardzo ważne, dlatego że chodzi o to, by ci, którzy zajmują się działalnością biznesową, coraz głębiej byli przekonani o potrzebie etycznego działania. Nieraz nam się tak wydaje popularnie, że można coś czynić na skróty. Tymczasem podejmowanie jakichkolwiek działań, które nie będą służyć przede wszystkim człowiekowi i społeczeństwu, zawsze zaowocuje nawet niszczeniem tej działalności gospodarczej, bo ona nie, nie, nie buduje człowieka. O, więc najważniejszy jest tutaj człowiek. On jest poza tym najważniejszym elementem działalności. Naj, w zakładzie pracy pracownik, człowiek jest najcenniejszą wartością.
Cieszę się bardzo z obecności wielu ludzi, w ogóle, że ta konferencja została zorganizowana. Akuratnie etyka w biznesie to jest bardzo taki temat łączący się z misją naszej uczelni. Dlatego tym bardziej się cieszę, że liczne grono tutaj przyszło. Szczerze mówiąc, jest to temat bardzo trafny dla młodzieży, ale też i dorosłych również, bo to, co w dzisiejszym świecie się dzieje, no, wymaga nam troszeczkę powrotu do korzeni i, i myślę, że o tym, o całej etyce, o, o, tym, o tych sprawach, które są bardzo żywotne dla nas i ważne, bardzo dobrze jest porozmawiać i przypomnieć sobie wiele tematów.
Konferencja powstała we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Podlaskiego. Etyka w biznesie pomaga budować zaufanie i lojalność wśród klientów oraz pracowników, co przekłada się na długoterminowy sukces danej firmy.
Etyka powinna obowiązywać we wszystkich obszarach funkcjonowania społeczeństwa. Nie ma obszaru bez etyki, przynajmniej nie powinno być. Również w biznesie naturalnie, czyli wszelkiego rodzaju normy, które powinny obowiązywać pomiędzy przedsiębiorcą, jego pracownikami w tej relacji z dostawcami, z klientami. Dobrze, gdy ufamy takiemu przedsiębiorcy. Dobrze, gdy mamy do czynienia z przedsiębiorstwem, które dopełnia tych norm etycznych i mamy tak naprawdę w pewnym momencie święty spokój, bo wiemy, że ani ten przedsiębiorca nas nie oszuka, ani nie wykona złej usługi, ani też nie będziemy mieli jakichkolwiek innych problemów z nim. Także jest to ważna dziedzina w życiu i dobrze, że szkoła wyższa propaguje te idee. Dobrze, że są tu przedsiębiorcy i też młodzi ludzie, którzy tego słuchają, bo pewnie w przyszłości też będą mieli swoje przedsiębiorstwa i powinni postępować etycznie. I co jest ważne, samorząd województwa podlaskiego, ja akurat jestem odpowiedzialny za taką działkę, która się nazywa Promocja Gospodarcza, podległym jest Biuro Promocji Gospodarczej. Tego, tego rodzaju konferencje wspieramy i również zrobiliśmy to dzisiaj w Szkole Jańskiego w Łomży.
Etyka w biznesie to relacje pomiędzy przedsiębiorstwami a klientami, partnerami handlowymi, pracownikami oraz konkurencją. Relacje te muszą być zgodne z obowiązującym prawem oraz z przyjętymi regułami postępowania. O zagrożeniach finansowych w działalności banków mówiła inicjatorka całego wydarzenia doktor Maria Konopka.
Zacznę od kryzysu światowego, który był w roku dwa tysiące siódmym dwa tysiące dziewiątym. Tam po raz pierwszy się, no, można było zauważyć pewne nieprawidłowości związane z nagradzaniem pracowników. Wszyscy byli szczęśliwi, dostawali duże pieniądze za sprzedaż złych kredytów. Dlatego ja stawiam taką tezę, że premiowanie nie zawsze jest etyczne. Popatrzcie Państwo, co dzieje się w naszych bankach. Jakie mają wytyczne, jeśli chodzi o premię i co oni robią. Oni po prostu starają się, tak kombinują i tak różne produkty chcą sprzedać na siłę, które są w ogóle nam niepotrzebne, ale pracownik nie ma wyboru.
Doktor Maria Bałchrowicz-Tocka przedstawiła nam prawo kobiet w biznesie w okresie dwudziestolecia międzywojennego.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy powstał w Łomży pierwszy bank komercyjny, pani doktor Maria Konopka, organizatorka dzisiejszej konferencji, została dyrektorem tego banku. Sto lat wcześniej żadna z kobiet nie mogła marzyć o czymś takim. I ja właśnie skupię się na tych, y, prawach kobiet, a właściwie prawach nieprzestrzeganych w stosunku do kobiet sto lat temu. A co to były za prawa? Kobiety przede wszystkim nie zajmowały żadnych eksponowanych stanowisk. Nie były kierowniczkami zakładów, dyrektorkami, chociaż były bardzo dobrze wykształcone, bo korzystały z szerokiego dostępu edukacji i według konstytucji mogły zajmować, niestety nie były mianowane. Również krzywdzące dla kobiet było to, że przez cały okres dwudziestolecia Ich praca wykonywana takiej samej wartości jak mężczyzn, mężczyzn nie była tak samo opłacana, doceniana.
W biznesie niezwykle istotną rolę pełni również komunikacja interpersonalna. O etyce w tym temacie wypowiadał się śpiewak operowy i wykładowca Akademii Łomżyńskiej doktor Jacek Szymański.
Mój wykład nosi tytuł Etyka zawodowa w aspekcie komunikacji interpersonalnej. Jest to bardzo ważne zagadnienie w każdej profesji, a zwłaszcza w biznesie, bo trzeba umieć rozmawiać. Jedna strona nadaje, druga strona odbiera. Jedna strona mówi, druga strona słucha. Ktoś pisze, ktoś to odczytać musi. Więc takie zagadnienia z technik y, y, takich społecznych, interpersonalnych. I tu musimy rozróżnić, że komunikacja interpersonalna dotyczy dwóch osób, a taka społeczna większej ilości y, ludzi. Dwie grupy rozmawiają albo wewnątrz jakiejś grupy rozmawiają specjaliści, na przykład chirurdzy, lekarze, konsylium się zbiera i na jakiś problem rozwiązuje. Z kolei czasami lekarze potrzebują pomocy inżynierów, bo potrzebują narzędzi chirurgicznych i muszą dwie grupy się dogadać, lekarze z inżynierami. I właśnie z tego punktu widzenia takiego technicznego ja Państwu zaprezentuję właśnie ten wykład.
Jedną z największych korzyści ze stosowania zasad etycznych w postępowaniu gospodarczym jest zmniejszenie lub eliminacja kosztów związanych z konfliktami czy problemami. Pełne poznanie i stosowanie przez świat biznesu zasad etyki bezpośrednio przekłada się na zysk przedsiębiorstwa.